Witam się z Wami w cudownym składzie i dziękuję im za to, że są piękne anioły. Jest z nami Teresa Giza. Dziękuję Ci, Tereniu, że przyjęłaś zaproszenie i że jesteś. Jest z nami Ewa, Ewa Goluch. Dziękuję, Ewuniu, że też pójdziesz tam i będziemy pomagać. Słuchajcie, my to robimy naprawdę z czystej miłości z serca. A to jest taka nasza inicjatywa, którą żeśmy podjęły i idziemy tą drogą. Chcę podziękować wszystkim Wam, tym, którzy piszecie piękne komentarze, dziękujecie za to, co zostało zrobione, za te osoby, które również widzą i łączą się w trakcie i też mówią, że widziały właśnie to samo, o czym Terenia opowiada. Dziękuję pani, która wczoraj do nas pisała i prosiła o dalsze części. Pozdrawiam ją bardzo serdecznie. Tam było bardzo dużo pytań. Powiem tak, ja proszę Was wszystkich, kochani, o subskrybowanie kanału, o lajkowanie, żebyśmy mogli trafić do największej ilości osób, żeby można było się dzielić tym wszystkim. Ja chcę jeszcze podziękować Eli Grabowskiej, która przygotowuje i ona wyszukuje również dla nas materiały do tego, żebyśmy mogli działać i iść z inicjatywą. Tak się złożyło, że dziś jestem, jesteśmy w trójkę, jesteśmy w mocnym składzie i pójdziemy dalej. Dla Państwa właśnie w przestrzeń wejdzie Terenia. Serdeczne pozdrowienia od wszystkich widzów i od fanów. Wejdzie Ewa, którą również pozdrawiają wszyscy i trzymamy kciuki za Was, dziewczyny. Ja jestem tą osobą, która wspiera, będzie przy tym i idziemy wspólnie, idziemy. A, czekałam na to spotkanie. Myślę, że nie jedna osoba z Państwa również. Czy Ty, Tereniu, chciałeś coś od siebie powiedzieć?
Nie, możemy lecieć. Lecimy.
Ewunia?
No ja chciałam się z wszystkimi przywitać.
Latujemy.
Dziękuję serdecznie. Dobrze. W takim układzie ja powiem tak, będziemy sobie wchodzić pomalutku, dziewczyny sobie wejdą już w przestrzeń. Ja wiem, że one widzą z otwartymi oczami wielowymiarowo, ale żeby wprowadzić po prostu nas w ten stan, że my jesteśmy, już się przenosimy tam i pójdziemy za tym, co najbardziej boli, za tym, co najbardziej ciąży, za klątwami, za tym wszystkim, co zostało zrobione na szkodę Polsce. Arcybiskup Gaudenty, Gaudenty, dobrze powiedziałam, postanowił rzucić klątwę na Polskę. Towarzyszyło mu dwunastu kapłanów, którzy symbolizowali wszystkich apostołów. Ubrani byli w czarne szaty, a w rękach trzymali zapalone świece.
I teraz idziemy dalej. Rzucając swoją klątwę, Gaudenty bez wątpienia zadbał, aby w katedrze pojawili się najbardziej wpływowi ludzie w państwie pierwszych Piastów. Atmosfera była iście pogrzebowa, a wciąż nieusunięte zniszczenia tylko pogłębiały poczucie beznadziejności. Rusztowania podpierały osmolone mury. Przez puste, wyszczerbione okna do wnętrza wpadały krople deszczu. Wiatr bez przeszkód hulał po katedrze. Arcybiskup nie zważał jednak na chłód i wilgoć. Stanął plecami do grobowca swojego brata, męczennika Wojciecha. Otaczało go dwunastu kapłanów mających symbolizować grono apostolskie. Każdy przyodziany był w czarne szaty, w dłoni zaś trzymał zapaloną świecę. Gaudenty wystąpił z tego złowieszczego kręgu i zbliżył się do ambony. Oparł dłoń na pulpicie i poczekał, aż tłum zamilknie. Gdy ciszy nie zakłócał już nikt, wykrzyknął: Ana, Anathema sit. To jest ta klątwa. Zakrzyknął wreszcie arcybiskup, zanim słowa te powtórzyło dwunastu tworzących krąg księży. Anathema sit rozległo się po raz drugi i ten sam głos zaraz wydobył się z gardeł kapłanów dzierżących świece. Gaudenty odchrząknął i pochylił się nad amboną. Dłonie mu drżały. Zdawało się, że ta krótka formuła wyzuła z niego całą energię. Wreszcie zabrał resztki sił i tubalnym głosem zakrzyknął po raz trzeci: Anathema sit. Kapłani jednocześnie upuścili świece, które z głuchym trzaskiem uderzyły o kamienne płyty posadzki. Zdeptali je tak, by żaden knot nie pozostał zapalony. Gdy na nowo zamarli w bezruchu, Gaudenty raz jeszcze zwrócił się do zebranych. Teraz mówił już po polsku tonem nieznoszącym sprzeciwu. Poczynając od tego dnia, świątynne dzwony miały zamilknąć, a wszystkie kościoły w państwie zostać zamknięte na cztery spusty. Zabroniono wstępu do domów bożych i na cmentarze. W kraju obłożonym anatemą nie wolno było odprawiać mszy i udzielać sakramentów. Zakazane były chrzty, komunie święta, nawet wiatyk. Nie mogło być odtąd mowy o grzebaniu zmarłych w chrześcijańskim obrządku. Każdego, kto umarł w okresie obowiązywania klątwy, czekało wieczne potępienie. Za życia natomiast ludzi miały dręczyć choroby, susze i gradobicia, a to wciąż jeszcze nie było wszystkie.
Nie było jeszcze wszystko, więc to była potężna klątwa. I ten pontyfikat jego już na sam koniec był w tej kwestii jednoznaczny. Informacja o anatemie i konsekwencja, przede wszystkim warunki cofnięcia klątwy miały zostać wyłożone ludności w języku. W jej języku. Kara dotykała przecież całej ziemi, wszystkich od samego władcy po ostatniego niewolnika i każdy miał prawo znać powody, dla których został skazany na życie w kraju zapomnianym przez Boga. To jest potężna klątwa rzucona przez biskupa na Polskę. Co się wam pokazało? Co widziałyście?
<clears throat> Mów, Ewcia.
Ja. Mi się pokazało właśnie to, co, to, co czytałaś, nie? Dwunastu tych w kapturach ciemnych, ale tam mi się też pokazało um, trumna jakaś na środku, gdzie ten biskup stał przed nią. Nie wiem.
No tak, bo z boku tam w tej krypcie leżał jego brat. I on podszedł tam do właśnie do trumny ze zwłokami swojego brata.
Aha. Mhm.
Męczennika zresztą. I on przy tym to zrobił. Ja to czytałam tu.
Proszę Państwa, to było Bractwo Drugiej Drogi. To bractwo, podejrzewam, istnieje do dzisiaj, tak jak Aurelici. Są tajne bractwa na świecie, które zajmują się ezoteryką, zajmują się iluminacją, ale nie są to, nie jest to trzynaście rodów, która rządzi światem, to jest jeszcze inna formacja.
Dokładnie to było. Stanął plecami do grobowca swojego brata, męczennika świętego Wojciecha.
Mieliśmy tutaj ofiarę, że tak powiem, cmentarną, związaną z satanizmem.
Mnie strasznie głowa rozbolała w pewnym momencie, jak oni rzuci, jak ty czytałaś, że rzucili te um, świece i deptali.
Świece wszystkie na ziemię. Tak, i to była klątwa rzucona na wszystkich.
Ziemię Polski, bo anathema sit to jest klątwa, która usiada. Trzy razy wypowiedziana ma, ma znaczenie kwantowe. Proszę Państwa,
To jest bardzo ciężka klątwa. Dlatego ja jestem wdzięczna Eli, że ona ją po prostu wyszukała.
jakich narzędzi będziemy tutaj potrzebować? Miłości.
Idziemy ze światłem i miłością. Jeżeli to jest ciemna strona, to my idziemy z całym niebem, z orszakiem. Z przepiękną miłością.
Co mi, co mi się jeszcze pokazało, że my tak jakbyśmy powinni od, otworzyć, że tyle samo osób powinno być, ale nie wiem, ty możesz wielość zrobić, Gosia, nie?
Tak? Idę tam, idziemy dziewczyny w to miejsce, wy to będziecie widzieć. I teraz idę i staję tam z moją wielością w świetle i w miłości.
I jest nas tak wiele w tej chwili. Trzymamy w ręku białe miecze, siłę Boga i rozpuszczamy wszystko w świetle i w miłości. Ta klo-
Że anatema, precz anatema, precz klątwa.
Ta klątwa, która zostaje w momencie wypowiedziana, zobacz, Tereniu, czy tak się dzieje.
Tak jak mówi,
Ta klątwa, która zostaje wypowiedziana w tym momencie, idzie do niej tak potężna siła miłości, jak bomba atomowa. I ją...
Czekaj, czekaj, czekaj. Może jeszcze Terenia ma jakiś inny ten sposób, lepszy.
Dobrze, dobrze, ja tylko chcę zapytać, czy to się dzieje. Jeśli się nie dzieje, spróbujemy innego sposobu. Ja chciałam tylko miłością zobaczyć, czy w momencie, kiedy on wypowiada, to neutralizuje.
czekaj. Imię najczystszej, najpiękniejszej miłości. Dar dany od serca. Dar miłości tak wielkiej, że niezmierzonej. Zdejmuję tą klątwę najświętszą miłością. Och,
Miłością Chrystusową.
ależ tam poszło.
Wielką mocą i siłą ją jest, miłością Chrystusową. Rozpuszcza to wszystko i zdejmuje. I wspiera cię, Tereniu, całe niebo. Wszyscy tam jesteśmy. Rozejrzyj się
Zgadza się.
i błogosławię ten moment. I tych biskupów, którzy nie wiedzieli, co czynią. Jeśli potrzebują naszej pomocy, my tą pomoc im niesiemy.
Się rozwiewają tak jakby Gosiu, tak jakby te ich opończe jakby zanikały, kurczyły się i to, z czego byli stworzeni, można powiedzieć, tak jak szkielety, rozsypują się, oni, oni się rozwiewają, tam, tam już nic nie ma. Po prostu tak jakby wiatr wpadł do tych świątyni i, i roz, rozsypywał wszystko, wyczyścił. Ta świątynia staje się biała.
Odbudowywuje się.
Mi przyszło nam, od razu przyszło y, piasek pustynny
Hmm?
na myśl.
Uderzenie tego, co trzyma w dłoni, uderzyło właśnie tą energią.
A tam już jest czysta.
Pięknie dziękuję. I Terenio, na koniec, w momencie, kiedy ściągnęłyśmy tą klątwę, idź po linii czasowej, proszę cię, do tu i teraz. Jak to się zmienia? Nie ma już jej nigdzie. Jak to się zmienia? Dla nas, dla ludzi, dla Polski.
Powiem tak, w takich miejscach, że tak powiem, kultu, gdzie oddawano cześć Bogu, Trójcy Świętej, takie, wiecie, małe, małe miasteczka, małe piękne kościółki, tam będzie się czuło takie uniesienie, wzniesienie. W miejscach, które zostały pobudowane ku czci Bogu, a tak naprawdę zostały zbudowane po to, żeby ciągnąć pieniądze, nie oszukujmy się, że instytucja Kościoła tak naprawdę przestała nią być już bardzo dawno temu. Tam, proszę Państwa, będzie tak pusta atmosfera, że nikt nie będzie tam chodził. Natomiast y, osoby, które mm, potrafią widzieć Boga wszędzie, bo On jest wszędzie, nie będą musiały, y, nie będą potrzebowały do tego instytucji Kościoła, żeby po prostu wielbić Jego cześć, naszego Stwórcy, ponieważ ta miłość jest w Polakach. Ona jest tłumiona bardzo skutecznie, ale ja myślę, że tak dziewięćdziesiąt procent udało nam się tej miłości wzbudzić. Przepraszam, nie mówię tutaj o istotach, które są tak naprawdę już schybrydyzowane, tak, kiedy mamy już te bioroboty przekształcone. Mówię tutaj o ludziach takich, którzy tej nadziei nigdy nie zatracili, którzy tą nadzieję zawsze mieli i po prostu czekali na to, że w jakiś sposób ta dobroć, to czekanie zostanie wynagrodzone. Będą tutaj zmiany, oczywiście będą tutaj jak najbardziej zmiany. Już się popłakałam, ale będą odczuwalne zmiany w przestrzeniach, w rodzinach, tam gdzie jest takie głębokie porozumienie, gdzie jest ta miłość, też będzie to odczuwalne. Natomiast w takich, wiecie Państwo, związkach, gdzie się siedzi tylko dla pieniędzy na pokaz, tak naprawdę ludzie ze sobą nie rozmawiają, to to się zacznie rozpadać, wiecie, bo skoro nie ma spoiwa, to spoiwo było złem, ono zostało rozpuszczone, rozbite, zacznie to upadać. Natomiast taka prawdziwa rodzina zostanie scalona.
Pięknie. Bardzo, bardzo dziękuję. Dziewczyny, przepotężna, piękna praca. Tereniu, bardzo dziękuję. W imieniu swoim i wszystkich, którzy nas będą oglądać. Ewunia, Tobie bardzo dziękuję za to, że jesteś, że wspierasz. Naprawdę wdzięczność ogromna. Ja się bardzo cieszę, bo robimy coś niesamowicie wielkiego, dobrego. I wszystkich Was, Państwa, proszę jeszcze raz o subskrybowanie, o lajkowanie, Przeklejajcie to, żeby poszło jak najdalej, żeby każdy, kto zatracił nadzieję, zatracił wiarę, że może być lepiej, że może się coś zmienić, to niech dowie się o tym, że są takie osoby jak my, takie istoty, którym leży na sercu dobro innych. Bezinteresownie idziemy i pomagamy wszystkim. I robimy to z ogromną miłością w sercu i z wdzięcznością. Więc ja bardzo się cieszę. Proszę o komentarze. Proszę, jeżeli chcecie nam podesłać jakieś tematy właśnie. Mam nadzieję, że dziewczyny się zgodzą spotkać jeszcze raz, żebyśmy poszły, jeżeli są do ściągnięcia kolejne, a są. Ja już mam przygotowane następne do ściągnięcia klątwy, które ciążą na Polsce. I jeśli ktoś poprosi o coś, gdzie możemy iść i pomóc, nie tylko u nas, na naszej ziemi, na naszej matce. Więc proszę pisać, piszcie do nas. Bardzo Wam dziękuję. Naprawdę bardzo Wam dziękuję, piękne duszyczki. I Wam również, Terenio. I do zobaczenia.
Ja też dziękuję.
I do zobaczenia, kochani. Do zobaczenia raz jeszcze.